Siemano, siemano, witam was znowu po krótkiej przerwie niestety, bo no niestety po krótkiej przerwie witam was znowu w Drive Beyond Horizons. I uwaga, jesteśmy na stacji benzynowej, znalazłem już taką kolejną jakby destynację. I uwaga, tadam! Tak jak mówiłem, tak zrobiłem, że przesiądziemy się w coś większego. Mamy naszego już Mad Maxowo brytyjskiego, o kurwa, cysternowego Berlingo. Mamy 50-72 litry paliwa. Tutaj mamy opony, które szukam do tego autka. Mamy gdzieś tam jeszcze bazukę, mamy akumulator, mamy małe naprawdę zapasy w tym autku. Jest naprawdę przyjemnie mi się nim jeździ. Pod maską, tak jak widzicie tutaj, o, jakaś duża chłodniczka, jakieś dwa lampy. Mamy tutaj o tego bara. Mamy silnik z Łady. Niestety, no czekam, aż znajdziemy może jakiegoś <laughs> sześciocylindrowego potwora, ale to może później. Tutaj nic nie ma, chociaż może ta maska będzie pasowała, albo to jest klapa bagażnika, jedno z dwóch. No, to jest klapa bagażnika. Mamy tutaj stację, podjedziemy sobie zatankować, bo warto korzystać, bo tutaj w tym dystrybutorze jest 88 litrów paliwa, więc sobie wykorzystamy to. Zbliża się niestety znowu nocka. A, mamy kalasza. Oj, mamy kalasza. W razie czego, gdyby ktoś tam do nas skakał tutaj na tej drodze. Zrobimy sobie porządek na tej stacji mały. Zatankujemy sobie. I dopóki jest jeszcze dzień, to sobie, o, wyjdziemy i tutaj zobaczymy, co tutaj jest. Oczywiście od razu po wejściu sobie, o, mamy napój. Napój sobie możemy dupnąć. Możemy sobie od razu wziąć jakieś kilka napoi na zapas, bo później jest z tym problem. <laughs> Mamy napój, mamy dzwonek, tutaj mamy jakiś spray, mamy oponkę. Oponki mamy już prawie łyse w naszym autku, więc też będzie trzeba się zastanowić nad jakimś... Ty, ale to jest puszek! W mordę! Tutaj mamy jakiś automacik. O! O! <laughs> Mamy kolejnego kalasza. Kalasza sobie bierzemy od razu. To w ogóle bez żadnego ale bierzemy sobie kalasza. Obróć go tak. Bo kalasz jest naprawdę mega przyjemny. Można z niego fajnie rozdać pestki. Dawaj, odpal. Odpalaj! Berlingo! Pochwaliłem cię na starcie, a ty co? Ło. Odpalił. Zatorbiony jest oczywiście. Tutaj sobie staniemy w światełku. Mam nadzieję, że mi starczy węża do dystrybutora. Mamy tutaj w razie czego drugą torbinkę, gdybyśmy znaleźli jakiś właśnie większy silnik. No i co? Tankujemy. Standardowo benzyna. Lej to do pełna, człowieku.
Nawet nie wiedziałem, że tutaj takie instrybutory są jakby w ogóle można z nich korzystać w taki sposób, że po prostu bierzemy i... Halo. Otwarte. A czemu nie mogę tego? O, dobra. Drugie tankujemy. 100 litrów paliwa w razie W. Mi się wydaje, że tą jedną beczkę byśmy mogli na spokojnie wywalić, że ta jedna 100-litrowa by starczyła. Ale tak w razie W, tak wiecie, takie zapasy, zapasy. No bo tu już będziemy mieli w sumie prawie 3 zatankowania do pełna. O, upuść. O, no. Będziemy mieli, no prawie 3-4 będziemy mieli tankowania do pełna. Więc to się już robi bardzo przyjemnie. Mogę to tutaj odłożyć z powrotem? A nie, to po prostu opadło. Nie mogę. O! Odłożyłem na miejsce nawet tak kulturalnie. Oj, zamknij i upuść. Podnieś, zamknij. O, o to chodziło. Zamykamy. Bazukę w razie czego mamy na tym, z tyłu, na aucie. To tak wiecie, w razie <laughs> W, gdyby tam się okazało, że jednak nagle ciemnica jest tutaj straszna. Tak w razie W, gdyby się okazało, że nagle nam tych kałachów zbraknie najzwyczajniej w świecie. Mam nadzieję, że nam nie zbraknie. Apotekę trzeba wziąć, bo apteka jest bardzo, bardzo ważna. Później się dzieją takie akcje, że jednak nie mamy żadnej apteczki. Co jest najśmieszniejsze, to to, że Berlingo, który jest tak po prostu pojemny i mamy tyle rzeczy w środku, waży tonę 100. Naprawdę, tona 100. Przez to on jest zrywniejszy. On moim zdaniem o wiele mniej pali teraz tym silnikiem z Łady. Tylko przez to, że właśnie on jest lżejszy i mu się łatwiej zbiera po prostu. No i moim zdaniem, no widzicie, jak można go załadować też. No to jest mistrzostwo świata. Tutaj sobie weźmiemy kolkę. Napoimy się jeszcze przed wyjazdem od razu, żeby już nigdzie później nie stawać. Co to jest? Jakiś taki, no, Pepsi. Chyba o Pepsi. Dobra, wyrzuć to. Drzwi zamykamy, drzwi z Łady zakoszone. Mogłem wziąć drugie drzwi też z Łady, ale już nie chciałem. No i co? No i w dupę, ty. Kolejny kałach. <laughs> To jak tak, to tak. Też 30 amunicji. To bierzemy. <laughs> Będziemy typowe ruskie Berlingo, czyli dwa kałachy z przodu. Jeszcze tak, o, postaw. No i Gucci. Później gorzej jak znajdziemy jakiegoś, no tam, nie wiem, Nissana Silvę czy coś i będziemy chcieli się przepakować, to będziemy się przepakowywali rok. Jeszcze sobie o zupkę pomidorową opierdzielimy i możemy jechać.
Co to jest? Czy to jest koszyk na butelki? Czy tutaj normalnie można wsadzić butelki? Nie, nie można. Ale mamy oksy. Można je założyć jako sprzęt? Można. No i Gucci. A my mamy jeszcze chyba... Tak, ja zapomniałem o tym, że my mamy to. Mamy noktowizor do itemów. Ale dobra, już mniejsza. Dobra, na tej stacji to chyba wszystko. Szyba nam się brudzi. Już coś tam chlupocze, nie wiem co. A można sikać z auta? Nie można sikać z auta. No dobra, mniejsza. Zapalamy światła. Światła mamy już takie potężniejsze. Te puszki nam tutaj latają, ale możemy je... Teraz mogę wam w końcu pokazać, co zrobiliśmy z tym Berlingo. Oj, pucha wyleciała. No nie zablokowała się, no trudno. Znajdziemy kolejną. I z czego co dobrze widzę, tutaj mamy kolejny billboard. Hopki to tam przelatujemy górą. No i co najważniejsze to to, że nam się to nie grzeje. O, tutaj mamy już coś. Czy tutaj będzie warto się zatrzymać? Chyba nie. Niby jest tam jakiś wrak, możemy się zatrzymać. Ale ona teraz wyje. Mamy jakiś ciekawy wrak, co lepsze. I tutaj mamy ten jeszcze dachowy bagażnik. Znaczy się taką ramę dachową. Otwarte. O, pucha jedzenia. To sobie zjem. O, silniczek? Nie. Aha, to już wiem, co to jest. Co my tutaj mamy? Noktowizor. Mamy kolejne turbo, bierzemy od razu. Bez w ogóle żadnego gadania. <laughs> Bierzemy od razu. Nie będziemy tam się w ogóle bawili. Oj, światło zostawiłem włączone. Turbo weź. Wsadź to tam. Trzeba światło zgasić, bo jak nam akumulator padnie. Nie to, tylko to. To drugi akumulator mamy gdzieś tam w środku, tam gdzieś pod tymi beczkami, wszystkimi felgami. I to jest Mustang. Uuu. Czy my mieliśmy taką V8? Chyba nie. Mieliśmy chyba inną V8. A to jest stricte V8 od tego Mustanga. Nie mówię, bo fajnie by było wziąć i... O kurde, no. Mi się wydaje, że mieliśmy już taką V8. Dobra. Ale mamy znowu kolejną tą oponkę z monośrubą. Później będę... W planie mam to, aby wziąć... Uj. I wsadzić mu po prostu...
O, zobaczcie. Ludzie. Przecież to w ogóle... Czy to jest ta felga, o której ja myślę? Tak. Tutaj mamy od razu... God damn it! Czy to jest ta? Kurde. Trudno powiedzieć. To nie jest ta. Ale dobra, niech już będą te. Ale to jest plan. Weźmiemy sobie to, wyrzucimy stąd, bo po co nam to potrzebne tutaj? Wsadź i napraw się. O, Gucci. No i teraz możemy wziąć to kółko, sobie upuścić, zdemontować oponkę, wziąć tą ala sportową, o kurwa. Houston, we have a problem. Ciekawy jestem, czy będzie działać. <laughs> Może będzie działać akurat. Na razie niby działa. Zamykamy to. Te stare opony wziąłbym w razie W, bo to nigdy nie wiadomo. Tutaj coś jeszcze jest. Coś pordzewiałego. W Mustangu nic nie ma ciekawego? Nie ma nic ciekawego. Tutaj jest tylko bak paliwa. Ale tam 6 litrów to tam mniejsza. Weźmiemy te stare opony i wtedy od razu lecimy. Bo może być tak, że po prostu znowu za winklem coś tam będzie ciekawego. Tutaj, szczególnie, że jesteśmy na diesel. To nie. Kierownica. Ogólnie szłoby tutaj poskładać fajnie tego Mustanga. Trąbka. Można to jakoś, nie wiem, przykleić czy coś? Dobra. To jeszcze jest benzyna. O, to benzynę to akurat możemy dolać. Bo to w sumie my tutaj <laughs> nic nie spaliliśmy. Gdzie ja mam te opony stare? Otwieraj to. Te małe oponki to tam, wiecie. A tak, to teraz w mordę jeża. Załaduj się tutaj. Gdzie mam tą drugą oponę? Co tutaj jest? Benzyna, 14 litrów. Ej, gdzie jest ta druga opona? O, tam jest. <laughs> Tą jeszcze oponę, poproszę. Tutaj jak teraz będzie... Kurde, jakaś... God damn it. Jak będzie jakaś awaria, to będzie kaplica. Na razie jeszcze nie widzimy, czy coś tam jest za tym. A mogę to zamontować do niego? Zamontuj. Kurwa, ty. Rollbar jak 150. Jedziemy. Pal tam padaczkę. O! C. O. On teraz to jest dopiero Batmobil. Jak on teraz fajnie wygląda z tyłu na tych szerokich oponkach. Kurde, jak na zawołanie. Kolejny bar. I to, żeby nie było, to jest tryb trudności normalny. To jest hotel. Hotel Motel.
Motnel Cafe. On tam fotele na dachu. Mamy minibusa. I wtedy by nawet się opłacało cofnąć po tą V8. Szczególnie, że ona chyba działała z tym, z benzyną, a benzyny mamy dużo. Zobaczcie, ile tutaj mamy miejsca z tyłu na pace. Kurde. Około na 2 tony, prawie sama waży. No cóż. Myślałem, że znowu te odgłosy chodzenia to jest po prostu tragedia. Ale wiem, że zombie one chyba... <gasps> Drzwi do Berlingo! <laughs> Wiem, że te zombie to one wydają chyba takie dźwięki, tylko Więc nie ma co się bać. Trzeba bardziej wysłuchiwać... Oj. Kurde, Gucci. Trzeba bardziej wysłuchiwać odgłosów takiego niż samego takiego... Fotel to mamy. Kierownica jakaś fajna. Tutaj co to jest? Nic, co można podnieść. A, dobra, to jest ten motel. Tutaj mamy jakiegoś pana delikwenta, który wczorajszej nocy za dużo popił. Dlatego nie pije się, jak się jeździ. Jest skrzynia, agregat. Tutaj mamy jeszcze jakieś maskownice, kolejny fotel. Akumulator malutki. Taki malutki, malutki. Tutaj mamy benzyna, benzyna. Kurczę, powiem wam, że niby fajnie, ale czy aż tak ten, to nie. O, to jest otwarte. Tutaj to jest. Kurwa, creepy jest w tych motelach. Tutaj, no tak, i to wszystko ogólnie. Dalej nie ten. Jeszcze wiem, że na dachu jest lód. Tak jak widać, tam mamy tą felgę, której poszukuję. Ale czy damy radę jakoś wejść na dach? To jest bardzo dobre pytanie. Goddammit, wskocz tutaj. Niestety postacie tutaj tak upośledzenie skaczą. Uj! A, tylko tak mogę otworzyć. A jakbym zrobił tak i... O! No, goddammit! Skocz na to! Zaraz do śmietnika wpadnę i nie wyjdę.
Mówcie mi szef. <laughs> I mamy jakąś maskę, ale to jest chyba bardziej klapa bagażnika. Ale zrzucimy ją sobie. Powiedziałem zrzucimy. O, dokładnie. Mamy tutaj jakąś dużą chłodnicę. I tak, to jest ta felga, której szukam, więc będziemy potrzebowali jeszcze jedną w sumie taką. Mamy automaty. Dawaj. Uwaga, uwaga. Big win. Ej, gówno, nie big win. Widzicie, dlatego się nie opłaca grać na automatach. To nigdy nie oddaje. Mamy jakiś biedny fotel. To nawet nie wiem, co to jest. A to jest licznik jakiś taki pordzewiały. I mamy kolejne turbo, bierzemy kolejne turbo, tam w ogóle bez żadnego gadania. Więc to jest jakaś konserwa. A i można sobie taki fotel do auta wrzucić. Turbo bierzemy, to się zawsze przyda. To jakaś pucha, kanapa. No cóż. Turbo bierzemy, bo to turbo. Mamy też burgera. Burger też bardzo ważny. <laughs> Jak to pięknie wygląda na tym prawym siedzeniu. 3 turbiny. Opa. Kanapkę też weźmiemy, bo to się przyda. Taka kanapka, z czego co wiem, to ona daje 2 razy do pełna. Więc no, game changer jak nic. Otwieramy, teraz mamy dwoje drzwi. O, to jest to luksusowe. Jeszcze tylko maskę bym znalazł. Tylko czy ja będę tak często starał się domykać? Zamknij, zamknij. Będzie trzeba... A gąbkę mamy jedną. A. Mamy! Mamy to! 18 na 64, by było trzeba wszystkie części znaleźć do niego, żeby go złożyć całego. Do tyłu chciałem. I teraz tak, zobaczymy sobie, czy nas coś czeka z przodu. I nic nas niestety tutaj nie czeka z przodu. I będziemy chyba kończyć na teraz ten odcinek, bo mamy 17 minut, więc na tyle nam starczy. Ja sobie dojadę może do następnego jakiegoś miejsca ciekawego, bo sama droga to nie ma sensu, żeby ten... Przekroczymy niedługo 20 km, odblokujemy dodatkowe tryby gry w menu. Więc może coś jeszcze nas czeka ciekawego z The Long Drive, The Long Drive, god damn it, Drive Beyond Horizons.
Ja sobie tutaj zgaszę go i co? I będziemy się chyba widzieć w kolejnym odcinku, gdzie już będziemy sobie jechali, bo przed nami naprawdę długa droga, z czego co widzę. Tam aż za horyzont. Podejrzewam, że tam jakieś jeden, dwa przystaneczki będą czekać i to wszystko. Więc co? Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym. Siemano!